Witam w wakacyjnej akcji Wow Łazienka dla klubowiczów. Dlaczego wow? Wyobraź sobie, że teraz, tuż przed wakacjami remontujesz łazienkę, a zaczynasz spłacać po powrocie. Czy kupisz gres Jasper za 45,90 za metr kwadratowy? Stelaż Mito z miską Sensea za 797 czy inne bajery? Nie szczypiesz się z wyjazdowymi planami, bo w akcji Wow Łazienka teraz kupujesz, a płacisz po wakacjach. Także raz, dwa, do Leroy.
Pożegnanie z młodszym ja. Już czas, e? Na co? Czas zapachnieć jak facet. Dezodorant Old Spice. Długotrwały zapach i jakość perfum.
Ale chłopaki chcą pachnieć jak chłopaki.
Już nie, młodsza wersja mnie. Już nie. Do zapachnienia, chłopaku.
Zmniejszasz moc, zwiększasz. A może po prostu zmień płytę? Na płytę indukcyjną Amica z programami utrzymującymi stałą temperaturę dań. Teraz już nic nie kipi i nic się nie przypala. Zaskoczeni? Gotuj bez kipienia i przypalania. Testuj płytę Amica przez 60 dni w programie 100% satysfakcji albo zwrot pieniędzy.
Myślisz, że prawidłowo pierzesz białe ubrania, ale częste pranie przy użyciu tylko środka do prania zamienia biel w szarość. Nie widzisz tego, dopóki nie jest za późno. Cofnij czas z Vanishem do białych tkanin. Już w 20 stopniach Vanish przywraca biel ubraniom. Wystarczy jedna miarka na pranie. Nasza unikalna technologia Oxy Action sprawia, że ubrania są widocznie bielsze już za pierwszym razem niż przy użyciu tylko środka do prania. Szarość to już przeszłość. Nic tak nie przywraca bieli ubraniom jak Vanish. Zaufaj Vanish, zapomnij o plamach.
O, idzie nasza gwiazda.
Z obstawą. A ja myślałam, że tych wszystkich dekoracji, lamp i różnych rzeczy do kuchni to będzie pan w drogich sklepach szukał.
Ale tam nie ma takiego wyboru. I w Agacie taniej.
Taki celebryta jak pan chyba się nie musi martwić ceną.
Dziś na topie, a jutro...
Nie.
Pan?
A jak było z celebrytą Adamem Puczkowskim?
Kim? Kim?
Teraz w Agacie nawet do 30 rat 0% albo 100 zł rabatu od razu za każdy wydany 1000 na wszystkie produkty.
Agata. Kupuj w sklepach i online.
Cześć, to my, kumple z dżungli.